Ja nie na wymaz, bo już jestem po, ale chciałabym się dowiedzieć, jak przebiega ten proces, jak wejść do studia.
Aby wejść do studia, przede wszystkim trzeba być zgłoszonym, zgłoszoną osobą wcześniej w biurze. Trzeba przydać identyfikator. Wówczas przychodzi się na test, zajmuje konkretne stanowisko, wchodzimy w maseczkach, dezynfekujemy ręce, zajmujemy konkretne stanowisko. Ratownik, tudzież ratowniczka podchodzą, pobierają wymaz. piętnaście minut czekamy na wynik tego wymazu. Jeśli jest wynik negatywny, możemy przejść dalej.
Czy wymaz to bardzo nieprzyjemna sprawa?
Pewnie, że nie. To jest takie gilgotanie. Zawsze mówię swoim pacjentom, że jest tylko gilgotanie w nosie. Jest to pobierane z płatków, z płatków nosa, więc nie jest to takie nieprzyjemne. Są gorsze rzeczy.
I ile macie tutaj stanowisk? Ile osób naraz może zostać przetestowane?
Tu w tym miejscu mamy dwadzieścia stanowisk do testowania. W razie jeśli mamy duży natłok osób, uruchamiane są kolejne stanowiska w budynku obok, także cały czas staramy się, aby to było na bieżąco.
Jak wygląda praca ratowników na trzydziestym finale?
Jeśli chodzi o punkt wymazowy, wygląda to w ten sposób, że po prostu testujemy pacjentów w kierunku SARS-CoV dwa. Przy czym no tutaj musimy wziąć pod uwagę, że ratownicy, którzy testują, muszą być specjalnie przygotowani do tego, tak? Chociażby środkami ochrony osobistej, rękawiczki, które są zmieniane każdorazowo po, je, po każdym em, teście, e, maseczka z filtrem, do tego odzież barierowa, każde stanowisko musi być dezynfekowane każdorazowo po wykonanym teście, więc tutaj maksymalna ilość bezpieczeństwa i sił, które ratowni-, którą ratownicy wkładają w, w wymazy.